Bierzemy na siebie olbrzymią odpowiedzialność, chroniąc granice wschodnie zarówno Unii Europejskiej, jak i Sojuszu Północnoatlantyckiego. I głosować przeciwko temu, żeby Tarcza Wschód była uznana za projekt europejski, to jest coś dla mnie absolutnie niezrozumiałego. I nie chcę, drodzy Państwo, się teraz pastwić tylko i wyłącznie nad PiS-em. Chcę tylko zapytać, czy rzeczywiście musi być tak, że w momencie kluczowym, kiedy powinniśmy być razem, że PiS się w taki sposób zachowuje, że nie potrafi się unieść ponad swoje partykularne interesy, nie potrafi się unieść ponad potrzeby, bardzo zresztą źle interpretowane, potrzeby kampanii wyborczej i nie potrafi się kierować interesem państwa i nie potrafi się kierować zdrowym rozsądkiem. A dzisiaj, drodzy Państwo, jeżeli chcemy być bezpieczni, to potrzebujemy właśnie zdrowego rozsądku.